Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Bonjour tout le monde, je vous présente Renault Master, bądź jak to woli, Renault Master. W bardzo modnym, takim ciekawym, szarym lakierze. No właśnie, nowy Renault Master. W prezentowanej wersji jest to po prostu kabina z podwoziem, zabudowana, o tym za chwilkę, ciekawą zabudową, ale sam Renault Master występuje w kilkunastu różnych wersjach, wersjach krótkich, długich, wysokich, niskich, w wersji blaszanej, tak zwanej furgon, a także w wersjach właśnie pod zabudowę, wywrotki, izotermy, plandeki i wszelkiej maści kontenery. Samochód bardzo mocno wszechstronny, bo ma on pracować na co dzień. Nasz samochód jest zabudowany troszeczkę inaczej. Macie na tym samochodzie pół firankę, a z drugiej strony pół kontener. Z tyłu są normalne drzwi, macie także drzwi z boku. Samochód właśnie typowo do dostaw bądź na średniej długości trasy. Średniej, ponieważ nie macie jeszcze sypialni, tak zwanego kurnika zamontowanego właśnie na górze, więc samochód no tak do dziesięciu godzin daje radę, a później wypadałoby zawitać do hotelu. Natomiast zobaczmy, co prezentuje w tym teście nowy Renault Master z zabudową typu kontener z firanką. Zapraszam!
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części nowego Renault Mastera, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, moi drodzy, francuscy. Widzowie, czy macie oczywiście subskrypcje, dzwoneczki i łapki w górę na kanale Carolewski, bo dzięki tym wszystkim wskaźnikom rozwijamy ten kanał. Jaki jest nowy Master? O tym będzie kilka słów w tym teście, ale ten test troszkę inaczej. Pogadamy sobie o silniku, a także o zabudowie oraz podzielmy się opiniami, w szczególności dla tych, którzy są zawodowymi właśnie tak zwanymi busiarzami, czyli kierowcami samochodów dostawczych. Sam jeździłem, pamiętam, na studiach przez trzy lata Sprinterem w wersji właśnie L trzy, nie, to była L cztery H trzy, o, to był ten długi Sprinter właśnie blaszany i nim zrobiłem parę kilometrów, więc coś tam o tym życiu busiarza wiem. Natomiast podzielmy się właśnie opiniami, jakie według Was, kierowców masterów, są właśnie wady bądź zalety prezentowanej generacji Mastera. Na początek stylistyka. Samochód ma idealnie ścięty przód, co oczywiście w trasie Wam pomaga w spalaniu, a dokładnie to pomaga, żeby spalanie było wyższe, o tym za chwilkę. Natomiast samochód zwyczajnie jest prosty w manewrowaniu właśnie dzięki temu ściętemu przodowi. Przednie lampy o charakterystycznym dla marki Renault kształcie, czyli dzienne w kształcie litery C. Nowocześnie i ładnie wyglądają w technologii LEDowej, ale już mijania, a także drogowe i Kierunkowskaz to już normalne, prawilne francuskie żarówki. Mamy również wielkie logo marki w centralnym miejscu i kilka elementów chromowanych na atrapie tej wielkiej chłodnicy. Również w naszej wersji przeciwmgielne zamontowane w dolnej części, także w opcji, u nas tego nie ma, ale macie również przednie czujniki parkowania. No i tyle. Klasyczna sylwetka dosyć sporego busa.
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
A teraz zobaczmy, co zagościło pod maską naszego Mastera. Co może być pod maską Mastera? Oczywiście silnik diesla, natomiast w tej chwili wchodzi jeszcze elektryk, ale u nas jednak klasyczne rozwiązanie właśnie z silnikiem wysokoprężnym. Mamy klasyczny patyk, a pod maską zamontowana jednostka właśnie dwa trzy z turbosprężarką cztery cylindry, czyli klasyka gatunku. Silnik umiejscowiony jest poprzecznie i generuje on moc stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Newtonometrów jest w nim aż trzysta osiemdziesiąt. To wszystko napędza nam przednie koła dzięki przekładni mechanicznej, manualnej, sześciobiegowej. Do setki nieistotne. W tym samochodzie chodzi głównie o elastyczność, o ekonomię, a także o właściwości transportowe, uciągowe. Po prostu o to, ile ten samochód może sobie komfortowo przewozić na pace. Ale o tym wszystkim będzie więcej podczas jazdy. Zawsze w tym miejscu jest stylistyka linii bocznej, a w tym samochodzie linia boczna jest jaka? To jest oczywiście dostawcza. Więc mamy klasyczną kabinę z ramą i właśnie z zabudową w tym przypadku taką typowo kontenerową. Sam kontener mierzy cztery tysiące dwieście milimetrów, więc jest to po prostu kawał przestrzeni załadunkowej, spokojnie pomieści w okolicach ośmiu, dziewięciu, jak się popieści, to nawet dziesięciu europalet. Co go wyróżnia? Chociażby drzwi boczne, które się otwierają, jak widzimy, elegancko, na szeroko. Macie także takie tak zwane haczyki w kształcie litery T, które sobie zahaczamy obok samochodu, aby drzwi nam właśnie nie fruwały. I klasyczna klamka, znana właśnie z zabudów kontenerowych, z zamkiem, aby was nikt w nocy nie okradł. Rozkładany stopień, a także takie burty boczne, tak zwane przeciwrowerowe, bądź tam po prostu przeciw, aby nikt nie wpadł pod tylne koła waszego samochodu. Idziemy dalej. Widzimy dosyć spore lusterka boczne, które są bardzo mocnym punktem tego programu, ponieważ dzięki tym lusterkom możemy sobie dosyć dobrze obserwować właśnie przestrzeń po bokach naszego Mastera. Kabina, widzimy jaka jest, klasyka. Mamy również skrzynkę narzędziową tutaj, w której oczywiście sobie pomieścimy wszystko, co potrzeba. Jest to oczywiście izolowana z uszczelką, mamy również lampki L E D owe obrysowe, a także takie tu specjalne osłony, aby klamka nie poobijała waszego kontenera. Z tej strony właśnie jest kontener, a z drugiej strony znajduje się tak zwana firanka, czyli po prostu plandeka zwijana na bok pojazdu. Teraz zobaczmy jeszcze tylną część i wejdźmy na pakę naszego Mastera. Prawie o tym zapomniałem. Bardzo ważne, w szczególności dla utrzymania higieny waszych rąk, jest zbiornik na wodę czystą, a także dozownik do mydła. To w szczególności, nie wiem, w trasie bądź po załadunku. Dla kierowców jest bardzo ważnym, komfortowym elementem, abyście mieli zawsze przy sobie zamontowany baniak z czystą wodą.
No i na koniec zobaczmy jeszcze ten wielki tył tego samochodu. Podwójne drzwi, twarde, więc są łatwe w zamykaniu. Mamy również na górze lampki obrysowe czerwone, także centralny trzeci stop w technologii LEDowej. Mamy również kamerę cofania, co w szczególności jest ważne w tak wielkim samochodzie. No i mamy również takie tu specjalne odbojniki, w szczególności te boczne, które Wam pozwolą dojechać na przykład do y, rampy załadunkowej na magazynie. Więc jest to również coś, co w tym samochodzie jest wyposażeniem opcjonalnym. Jeżeli chodzi o drzwi, no to się otwierają pod kątem, z tego co pamiętam, dwieście siedemdziesiąt stopni, więc całkiem szeroko. I brzmią jak sowa. Uuu, uuu. Zapraszam Was. Aha, zanim jeszcze zajdziemy. Mamy również dolną belkę, na której zamontowane są oczywiście klasyczne lampy dla Mastera i emblematy Renault Master, abyście wiedzieli, co jedzie przed Wami. Zapraszam Was na pakę. A teraz czas na przestrzeń roboczą w Renault Masterze. Co go wyróżnia? Przede wszystkim wymiary. Wymiary, wysokość dwa dwadzieścia, szerokość dwa dziesięć, a także długość cztery dwadzieścia. Po prostu kawał podłogi do przeróżnych potrzeb. Samochód jest zbudowany typowo właśnie na pokaz, czyli tu macie firankę z demontowanymi właśnie tymi belkami bocznymi. Mamy również, o, demontowany ten słupek, który Wam wspiera właśnie tą plandekę. Otwierane boczne burty aluminiowe i również wiele haków zamocowanych przy podłodze. Podłoga to oczywiście sklejka antypoślizgowa piętnaście milimetrów, co bardzo ważne, bo jest w miarę gruba i właśnie jest antypoślizgowa. Idąc dalej, ściany boczne to już klasyczny kontener, ale ma również wiele możliwości, abyście sobie mogli tutaj przymocować punkty mocowania do ładunku, na przykład do palet, do jakichś tam większych przedmiotów właśnie na ścianach bocznych tego kontenera. Mamy również po całej długości listwę LEDową, włączaną z poziomu kabiny, abyście w nocy wiedzieli, co macie na pace. No i jeszcze bardzo ważna w tym samochodzie będzie ładowność. Oczywiście D M C to trzy i pół tony w tym samochodzie. Z tą zabudową ten samochód ma ładowności tonę piętnaście kilogramów, czyli niewiele ponad tona ładowności, co Wam powinno w miarę wystarczyć. Jak już potrzebujecie więcej, to macie oczywiście samochody na bliźniakach i już rejestrowane na C. A jakbyście jeszcze mieli z tyłu windę, to wiadomo, że ładowność Wam dosyć drastycznie spada. U nas są dosyć lekkie drzwi, dosyć lekka zabudowa, więc ta ładowność nie jest taka mała.
Wnętrze.
A teraz czas na kabinę naszego Renault Mastera. Dokładnie to fotel kierowcy w tym samochodzie, który jest po prostu bardzo wygodnym fotelem, w szczególności w dłuższą trasę. Macie klasyczny, bez regulacji podłokietnik kapitański, wykończony takim miękkim tworzywem, nie jest on skórzany, że oczywiście, więc taki jest klasyczny, prosty w utrzymaniu czystości. A sam fotel posiada regulację na wysokość, a także odcinka lędźwiowego. I w sumie to tyle. Normalny, wygodny fotel. Kierownica regulowana jest w jednej płaszczyźnie, więc akurat nad tym trochę ubolewam, więc jest tak, no, w miarę ergonomicznie. Jest tylko góra-dół. Nie ma, nie ma możliwości regulacji samej kolumny kierowniczej właśnie już do siebie bądź od siebie. Sama kierownica ma oczywiście przełączniki od tempomatu, które są w nocy nieoświetlone, ale są i tyle. Macie również klasyczny pilot pod spodem od sterowania multimediami, a także na manetce macie sterowanie poszczególnymi funkcjami komputera pokładowego. Same zegary są bardzo proste. Znamy je z modeli Daci, z modeli Renault. Proste zegary analogowe z ekranem pomiędzy nimi, na którym macie informacje o spalaniu, o dystansie, zasięg i kilka ustawień samego samochodu. Stacja multimedialna. Bardzo ważny punkt i bardzo mocny punkt nowego Mastera. Co dla mnie bardzo ważne, obsługuje ona Apple CarPlay po kablu, a także Android Auto. Również z poziomu ekranu dostęp do radia, do multimediów, do telefonu, również do nawigacji fabrycznej w tym samochodzie, która też jest i działa całkiem nieźle. Mamy także ustawienia samej stacji multimedialnej, ustawienia dźwięku, wyświetlacza i łączności. Dosyć dobre audio, które po prostu sobie gra. Poniżej kilka przycisków fizycznych od poszczególnych funkcji samochodu. Mamy również utrzymanie na pasie ruchu, które jest tylko akustyczne, o tym jeszcze będzie więcej podczas jazdy na obwodnicy. Sterowanie od klimy jednostrefowej, która jest manualna, ale jednak jest. Mamy również półkę na smartfona, a na nim ładowarka indukcyjna, cup holder, gniazdko dwanaście woltów, klasyczny kołyskowy przełącznik od tempomatu i również w dobrym miejscu ergonomicznie zamontowany jest lewarek od zmiany biegów. Bardzo krótka droga między kierownicą właśnie a tym lewarkiem. W tego typu samochodzie najważniejszym punktem będą schowki, moi drodzy. Macie wielkie schowki pod kanapą zamontowaną z prawej strony, równie wielkie schowki nad kierowcą, nad pasażerem. Macie również kieszonkę tutaj na górze, na przykład na C B Radio. Mamy również skrytkę tutaj przed kierowcą, kolejny otwierany schowek w centralnym miejscu, kolejny schowek jeszcze dalej. Macie również wysuwany cup holder, który sobie elegancko wyjeżdża. Mamy również wysuwany stolik, który także może być fajny, w szczególności na postoju w trasie. Do spożywania posiłków chociażby. Macie również jeszcze jeden wysuwany schowek zamontowany poniżej, także bardzo obszerny. Więc w tym samochodzie schowków Wam nie brakuje. Jakby tego było mało, macie jeszcze kieszonki w drzwiach na górze, na dole, które spokojnie mieszczą butelkę nawet taką półtora litra plus. Także tutaj pod kątem schowków nie mam żadnych uwag. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka. No i tyle, są nawiewy. Aha, jest również monitor od właśnie tej kamery cofania, który pokazuje Wam po wbiciu wstecznego obraz za samochodem. Co bardzo ważne, nawet w nocy, jakość obrazu jest całkiem niezła, a to jest spory plus.
Jazda testowa.
A teraz zobaczmy, jak jeździ Renault Master. No właśnie, uwielbiam busy. Tym samochodem jaram się bardziej niż jednym samochodem sportowym, ponieważ lubię busy. Koniec, kropka. To jest trochę głupie, ale jednak taki samochód właśnie sprawia mi sporo przyjemności. Po pierwsze, lubię nim jeździć, bo jest samochodem bardzo wygodnym, jest samochodem wbrew pozorom o dobrej widoczności i jest samochodem, z którego wszystko widzimy. Siedzimy dosłownie nad wszystkimi. O ile w waszym suwie siedzicie wygodniej wysoko, to nie. W tym samochodzie, wierzcie mi, że siedzimy jeszcze bardziej wysoko. To jest samochód, w którym naprawdę widzimy z góry dosłownie wszystkich. Renault Master ma pod maską silnik diesla o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych i to mu w zupełności wystarcza. Jeździłem tym samochodem, akurat miałem takie potrzeby teraz życiowe, że woziłem również paletę z kafelkami, więc miałem na pace w okolicach siedmiuset kilogramów. I samochód prowadzi się bardzo porównywalnie, na pusto i również z ładunkiem. Coś, co z mojego punktu widzenia jest bardzo ważne, to to, że samochód prowadzi się równie dobrze właśnie na pusto. Ten tył nie podskakuje, nie jest zbyt nerwowy i właśnie tylna oś jest w miarę komfortowa mimo resorów. Czemu ty piszczysz? Co tym razem? Aha, ogranicznik prędkości, tak? Już? Dobrze. No właśnie, tylna oś, ona jest normalnie na resorze piórowym, więc jakby jest typowo osią dostawczą, ale samochód właśnie nie jest zbyt nerwowy na tylnej osi. Także jazda nim w trasie, nawet szybsze łuki, wchodzimy w nie, w ogóle komfortowo, bez żadnego problemu. Mamy tu również pod kątem asystentów, asystenta utrzymywania pasa ruchu. Jak on działa? No akustycznie. Ostrzega Was o tym, że o, wyjechaliście poza Wasz pas ruchu. I koniec. Tu jest zamontowana kamera na przedniej szybie i ona po prostu obserwuje właśnie linię, ale niestety samochód Wam nie koryguje toru jazdy, więc to, co sobie sami ustawicie, tak już jest. Samochód tylko akustycznie Was ostrzega o tym, abyście nie opuścili swojego toru ruchu. A nie oszukujmy się, i to jest fakt, to nie jest żaden mit, to jest po prostu fakt, trochę nie, niefajny, ale jednak fakt, że kierowcy busów, tak zwanych busów, często jeżdżą no ponad te osiem godzin, nie? No i są trochę zmęczeni. Więc w tego typu samochodach naprawdę ilość asystentów powinna być moim zdaniem jak największa, aby cały czas samochód czuwał nad tym, czy nie usypiacie, bo jednak właśnie w samochodach dostawczych, kiedy jedziemy na strzała, Polska, Francja, Hiszpania i inne różne ciekawe kraje, no to jednak fajnie, gdybyście nie usnęli. I w takim samochodzie, no to usypianie może się zdarzyć. I im więcej tych wszystkich elektronicznych czuwaczy, czyli właśnie systemów, o coś tym razem chodzi. Teraz już nic nie zrobiłem. Mamy AdBlue, mamy paliwo, mamy dobry bieg wybrany, więc bardzo proszę, nie... A wiem, nie wyłączyłem lampki tutaj. O! O to chodziło?
Czyżby o to chodziło? Chyba o to mu chodziło. Czy nie wyłączyłem lampki na pace? Być może. Więc im więcej systemów asystujących kierowcy właśnie w tak długiej trasie, tym moim zdaniem po prostu lepiej. To jest bardzo taka subiektywna opinia, bo ja akurat jestem fanem wszelkiej maści asystentów, utrzymywania odległości, utrzymywania również samochodu na pasie ruchu i to wszystko używam. A w tym samochodzie macie jedynie po prostu asystenta martwego, a czy asystenta właśnie tego wyjazdu poza linię, czyli ten tak zwany lane assist, i on jest albo z opcją włączoną, albo wyłączoną, właśnie ten alarm toru jazdy. Ale samochód jeszcze sobie nie koryguje samego toru ruchu. Mamy również zawsze pod ręką wyłącznik start-stopu i ja go wyłączam, bo ten silnik bardzo tak mocno się odpala właśnie po włączeniu start-stopu, więc po prostu ja mam go wyłączonego cały czas i już. Mamy również taki tryb tutaj, jakbyśmy chcieli sobie jeździć po drodze gruntowej, czyli on po prostu reguluje bardziej pracę systemu E S P, abyście mogli sobie z takim więks-, większym tym boksowaniem kół ruszyć na przykład na jakiejś tam śliskiej nawierzchni. Czy jest to w szczególności potrzebne? Nie wiem, raczej bym się nie zapuszczał masterem w jakieś tam, e, rejony leśne czy inne. To samochód, który lubi pewnie głównie jeździć po normalnych drogach utwardzonych, asfaltowych. Mamy także tryb Eco, który znamy z innych modeli Renault. Ten tryb po prostu Wam usypia bardzo reakcję na gaz. Bez tego trybu, oj, napędza się samochód bardzo, bardzo przyjemnie, a z tym trybem jest taki po prostu bardziej ten pedał gazu taki trochę bardziej anemiczny. Po prostu musimy go mocniej wcisnąć, musimy sobie aż dać czasami kickdown, żeby samochód się przyjemnie zebrał. Jeżeli chodzi o ekonomię, bo to jest bardzo ważne w tego typu samochodzie, podkreślam, testowałem tą ekonomię właśnie nie na pusto, a jednak jeżdżąc tym moim ładunkiem kafelek, czyli tam tych około siedmiuset kilogramów. Spalanie na autostradzie, ale do stu dziesięciu, moi drodzy, na włączonym tempomacie pasywnym, czyli tym, który sobie po prostu jakby utrzymuje prędkość bez utrzymywania odległości, wychodziło w okolicach jedenastu do jedenastu i pół litra. Tyle mi realnie palił Master przy takim średnim wietrze. Nie było bezwietrznie, był wiatr, natomiast nie był to zbyt mocny wiatr jeszcze. Spalanie najmniejsze, jakie miałem przy tej prędkości, to w okolicach dychy. Spalanie przy stu dwudziestu, no to tak mniej więcej w okolicach czasami do dwunastu dobijemy, tak do stu trzydziestu sobie jadąc. Przy stu czterdziestu nie wiem, bo nie testowałem, bo samochód jest wysoki i jednak te podmuchy boczne wiatru, w szczególności zza ekranów tych dźwiękochłonnych, nie są przyjemne. Także do, przy stu czterdziestu on tyle pojedzie, bez problemu na tej skrzyni szóstce, ale nie jest to prędkość w tym samochodzie komfortowa, nie oszukujmy się. Również powyżej stu dwudziestu wyciszenie też nie jest wzorowe, no bo Tym samochodem jeździmy właśnie tak do stu dwudziestu. To jest jego komfortowa prędkość podróżna właśnie na autostradzie. Idąc dalej, spalanie w mieście jest niezłe, moi drodzy, do dziesięciu litrów. Tyle realnie palił Master. Spalanie w cyklu mieszanym, tak w tej chwili dziewięć trzy. Spalanie w cyklu typowo takim poza miastem, ale na krajówce, na spokojnie do dziewięćdziesięciu, da się zejść do siedmiu i pół. I tyle miałem najmniej, jadąc tak zupełnie normalnie, dynamicznie właśnie Masterem w trasie, na takiej typowej krajówce. Jeżeli chodzi o widoczność, to jest bardzo mocny punkt w ogóle samochodów dostawczych, nie wszystkich, ale jednak większości z nich. Tu macie wielkie A, nie ma tej opcji w tym samochodzie, tego lusterka Super View. Czasami w Masterach i w ogóle na przykład w Trafikach jest takie lusterko zamontowane na tym właśnie daszku pasażera, z takim jeszcze szerokokątnym lusterkiem, abyście lepiej widzieli tą martwą strefę, patrząc po prawej stronie właśnie samochodu. A u nas macie wielkie lusterka boczne, te są dosłownie ogromne, na takich jeszcze wysięgnikach po bokach i dzięki tym lusterkom widzimy idealnie obraz za samochodem, ale również dzięki temu dolnemu lusterku widzimy tylną oś i jakby tę całą tą przestrzeń na dolnej części naszego samochodu, podobnie jest w prawym lusterku. To jest bardzo fajne, jestem tego wielkim fanem. Idąc dalej, mamy również ogromną tą przednią szybę czołową i widzimy dosłownie cały przód samochodu, a tak Wam pokazywałem. Jest, jest tak samo ścięty ten przód samochodu, więc to parkowanie, dojeżdżanie w ogóle do jakichś tam różnych przeszkód, czy manewrowanie na, nie wiem, magazynach, na jakichś tam rampach załadunkowych, tym samochodem jest dosyć przyjemne. Multimedia to także coś, o czym często zapominają producenci samochodów dostawczych. Czyli w tym przypadku multimedia są jego mocnym punktem. To, co jest dla mnie bardzo ważne, jest Apple CarPlay i Android Auto, więc samochód ma to, co potrzeba w trasie, czyli nawigację fabryczną i również nawigację Google'a dzięki właśnie tej integracji ze smartfonem. Macie również ustawienia dźwięku, radio i również podłączenie telefonu przez Bluetooth. To wszystko działa, działa stabilnie. Nie jest to może najszybsza stacja multimedialna, jaką znam na rynku, no ale w sumie jest responsywna, działa tak, jak powinna. I również adaptuje ten swój ekran do różnych trybów. Ma tryb dzienny, tryb automatyczny, również tryb nocny. Także te poziomy nasycenia ekranu są po prostu różne. Poniżej klasyczna klimatyzacja z takim tu regulacją po prostu ciepło, zimno i tyle. Również z kierunkiem samego nawiewu. Mamy także półkę na smartfona, ładowarka indukcyjna i taki właśnie ten kołyskowy włącznik od tempomatu. I również kołyskowe są włączniki od ogrzewania fotela kierowcy. Obok mnie zamontowana jest podwójna kanapa, która pomieści w miarę komfortowo dwie, dwie dorosłe osoby, bo tu jest jeszcze sporo miejsca między konsolą a jednak tym fotelem.
Coś, co na pewno doskwiera osobom siedzącym właśnie na tym prawym i środkowym siedzisku, to brak żadnej regulacji. No nie ma żadnej regulacji, dosłownie. Macie tylko i wyłącznie siedzisko i koniec. Nie ma opcji, aby sobie ustawić oparcie, tudzież siedzisko. Więc to taka dosłownie ławka. Nie ma także izofiksów, więc trzeba zapiąć waszego małego Briana ewentualnie po prostu pasami i tyle i wyłączyć poduszkę powietrzną czołową, żeby jednak było trochę bezpieczniej dla mło-, dla młodzieńca, chociaż już w takim ustawieniu poduszka czołowa jest raczej wymagana. I tylko przy jeździe tyłem zawsze ją wyłączamy, pamiętajcie, pamiętajcie. No i coś, co w szczególności, że na postoju czy w trasie Wam może pomóc, to ogromna ilość schowków w tym samochodzie. Macie schowki nad głowami, schowki na całej desce rozdzielczej. Tutaj macie wysuwany stolik, poniżej kolejny schowek, jest tego naprawdę sporo. W samochodzie na nierównościach poszczególne plastiki potrafią się odzywać. To jest spasowane nieźle, ale już tutaj gdzieś te okolice coś tam sobie czasami jakby dzwonią właśnie przy jeździe na kostce brukowej bądź na nierównym asfalcie. Dalej pod kątem jeszcze samego zawieszenia. Jest ono takie w miarę francuskie, czyli jest raczej komfortowe, natomiast samochód w zakrętach na pusto czuje się bardzo pewnie i jednak to prowadzenie jest naprawdę na dobrym poziomie. Już z, z ładunkiem po prostu myślimy zawsze z tyłu głowy o tym, że jest coś na pasce zamocowanego i chcielibyśmy jechać tak delikatnie, aby to się Wam nie przesuwało. Oczywiście każdy towar zapinamy pasami i tak się powinno robić. Ale pamiętajcie, cięższy towar zawsze do ściany godziowej, abyście w razie hamowania nie mieli tego jeszcze ekstra masy, która Was pcha i Wam dobija do tej ściany tutaj za y, szoferką, za kabiną kierowcy. Więc także w tym samochodzie jest bardzo ważne to, jak sobie go załadujecie. Ładowność niewiele ponad tony jest taka raczej średnia, no bo nie jest to też jakiś tam wynik imponujący, ale w sumie w aucie do trzech i pół tony masy całkowitej dopuszczalnej to jest całkiem dobry wynik, bo jakbyście jeszcze mieli z tyłu windę, to ta ładowność Wam drastycznie spada. Układ napędowy, jeszcze może o tym kilka słów, jest mega elastyczny. Piąty bieg i samochód rozwija bardzo fajnie tą moc. Szósteczka, bez problemu. Taka właśnie typowa prędkość, załóżmy sto, sto dwadzieścia na godzinę. Bardzo fajny komfort. Skrzynia biegu precyzyjna i co bardzo ważne, jest zamocowana bardzo blisko kierownicy. Jest to bardzo ergonomiczne ułożenie właśnie lewarka od zmiany biegów i to także będę chwalił, bo to jest po prostu bardzo wygodne, wygodnie zaprojektowane. Mamy również jeden podłokietnik, drugiego tutaj na fotelu nie ma, który nie ma żadnej regulacji, jest tylko i wyłącznie jakby opuszczony bądź podniesiony. Natomiast jest on miękki i zawsze Wam trochę ten komfort, w szczególności w trasie, yy, wspomaga. Więc jest to także coś, co warto używać. A teraz postaram się podsumować w kilku punktach, jak zawsze u mnie, wady i zalety. Zaczynamy jak zawsze od wytykania mu wad. Natomiast mówię, jeżeli by Wam było za mało tych wad, to podzielmy się opiniami jeszcze w komentarzach, co według Was jest wadą bądź zaletą Renault Mastera.
Po pierwsze, w szczególności w nocy przeszkadza mi to, że na kierownicy przyciski od tempomatu nie są podświetlone, a także brakuje mi chociażby jakiejkolwiek regulacji tej kanapy, która jest zamontowana obok mnie, czyli kanapy dla pasażerów. I również pod kątem ergonomii brakuje mi także regulacji w tej płaszczyźnie przód-tył kolumny kierowniczej. Elastyczna jednostka napędowa, a także dobre umiejscowienie lewarka od zmiany biegów tuż przy kierownicy. Spora ilość schowków dla kierowcy, również stolik, który na przykład może Wam uprzyjemnić postój i konsumowanie różnych posiłków. Dobra widoczność, a także stabilne multimedia oraz wygodny fotel kierowcy. To jest moje spotkanie, moi drodzy, właśnie z Renault Masterem, czyli samochodem, który jest czystym, zdrowym rozsądkiem, samochodem, który ma pracować, samochodem, który oczywiście pewnie obejrzycie albo z ciekawości, albo to obejrzą może właśnie kierowcy zawodowi, którzy jednak z tym samochodem spędzili trochę więcej godzin niż ja. Żeby być uczciwym, pokonałem tym samochodem w tej chwili tysiąc dziewięćset kilometrów, więc jednak coś tam o nim już wiem i również kiedyś jeszcze na studiach jeździłem sporo Sprinterami, również Ducatami. Także jakby busami trochę też się najeździłem, ale nie jestem kierowcą zawodowym, więc tutaj się bardzo chętnie wesprę waszymi opiniami. Co właśnie ewentualnie Wy sądzicie o Renault Masterach, albo jaki dostawczak według Was jest w tej chwili liderem na rynku pod kątem właśnie ergonomii dla kierowcy, w którym jest najwygodniej, czy Iveco, czy właśnie Fiat Ducato, może Boxer, może Jumper, może jednak właśnie Renault Master. Podzielmy się opiniami. A klasycznie, jak się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie na moim kanale. Pozdrawiam!